W Siedlcach, Tarnowie, Poznaniu, Włocławku, Płocku, Kaliszu i Koninie odbyły się inauguracyjne sesje wojewódzkich rad narodowych.
Jedna z przodujących gmin na Dolnym Śląsku, Krośnice koło Wrocławia. Mieszkańcy tej gminy wyróżniają się w pracy społecznej na rzecz własnego środowiska. Dzisiaj odbyło się tu pierwsze posiedzenie Gminnej Rady Narodowej w województwie wrocławskim. Prowadził je emerytowany pracownik spółdzielni produkcyjnej Stanisław Kosiński. Nowo wybrana rada liczy 40 osób. Większość z radnych to ludzie młodzi, pracownicy miejscowych spółdzielni produkcyjnych i rolnicy indywidualni. Zaproszono uczniów ósmej klasy. Była to dla nich dobra lekcja patriotycznego wychowania. Przed nowo wybraną radą stoi wiele spraw, m.in. zwiększenie wydajności rolnictwa spółdzielczego i indywidualnego. Problemy te rozwiązywane będą zgodnie z programem działania Gminnej Rady Patriotycznego Ruchu Odrodzenia Narodowego w Krośnicach.
Na warszawskim lotnisku spotykamy 163 uczniów i studentów, najlepszych w nauce i społecznej pracy. Zostali wytypowani przez organizacje młodzieżowe. Pochodzą z różnych miast i wsi. Nazywają się Drugą Młodzieżową Brygadą. Za chwilę zacznie się odprawa celna, a potem lot. Zaprosili ich kubańscy przyjaciele. Będą na Kubie 5 tygodni.
Bardzo mnie ciekawi przyroda kubańska, no i spotkania z Kubańczykami. Jacy są, co robią.
Praca ma być jeden dzień przy trzcinie cukrowej, a drugi dzień przy cytrusach. Takiej pracy u nas nigdy nie będziemy mieli po prostu.
Przede wszystkim zamierzamy zwiedzić całą Kubę, no i poznać młodzież kubańską i tradycje, obyczaje, jakie panują na Kubie. Guantanamera, Guajira, Guantanamera.
Czas całego lotu 14 godzin. W Montrealu pierwsze lądowanie i krótka przerwa. Potem znowu lot, już prosto na Kubę.
Polska Marynarka Handlowa obchodzi dzisiaj swój dzień, który tak jak tegoroczne Dni Morza staje się okazją do podsumowania jej dorobku w 40-leciu PRL. Ten dział gospodarki morskiej zatrudnia 22 tysiące osób. Po morzach i oceanach świata pływa 290 polskich statków o nośności 4 milionów ton, przewożąc rocznie 33 miliony ton ładunków. 40% obrotów polskiego handlu zagranicznego i aż 90% z kontrahentami zachodnimi odbywa się poprzez polską marynarkę handlową. W 40-letniej historii PRL nasza marynarka handlowa miała różne okresy rozwoju i regresu, ale najczęściej jej rola w gospodarce narodowej była niedoceniana. Obecnie w ramach podjętej po raz pierwszy w historii PRL sejmowej uchwały o polityce morskiej państwa przewidziano planową i perspektywiczną rekonstrukcję i modernizację polskiej floty handlowej w celu zwiększenia jej wpływu na tworzenie dochodu narodowego i poprawę bilansu płatniczego kraju.
W Płockiej fabryce maszyn żniwnych rozpoczęto produkcję nowego typu kombajnu półzawieszanego, współpracującego z ciągnikiem Ursus C360. Pierwsza seria 20 takich kombajnów skierowanych zostanie do rolników indywidualnych jeszcze na tegoroczne żniwa.
Załoga wyprodukować ma w bieżącym roku 4800 kombajnów zbożowych Bizon Super i Rekord, a więc o 250 więcej niż w roku ubiegłym. Od początku tego roku kombajny wyposażane są w zunifikowany zespół żniwny, tzw. header, dotychczas produkowany w lubelskiej fabryce maszyn rolniczych. Przejęcie tej kooperacji przez macierzysty zakład w Płocku pozwoliło między innymi zwolnić polskim kolejom państwowym około 2300 wagonów. Dzięki uruchomieniu tej produkcji zagospodarowano w Płocku nową halę o powierzchni 7 hektarów.
Oglądania tej relacji nie zalecam bibliofilom. Ponad 600 tytułów, 1000 egzemplarzy od herbarza polskiego poprzez dzieła klasyków, wydawnictwa albumowe po literaturę dziecięcą. Wydawnictwa unikalne, praktycznie nieosiągalne w księgarniach. Od kilkunastu miesięcy młode małżeństwo z Krakowa systematycznie w bagażniku polskiego Fiata dostarczało te książki na katowicki Pchli Targ. Sprzedawali, jak łatwo się domyślić, po cenach co najmniej trzykrotnie wyższych od oficjalnych. Teraz już nie sprzedają, a ich kolekcję klasyfikują księgarze. Zatrzymani twierdzą, że pozbywali się prywatnego zbioru i że nie są handlarzami. Tyle, że uwierzyć w to trudno, sam zbiór zawiera bowiem po kilkanaście egzemplarzy tych samych tytułów, niejednokrotnie kupowanych w różnych latach. Prawie wszystkie są w celofanowych opakowaniach, niektóre mają nieporozcinane stronice. Najprawdopodobniej wydobyto je bezpośrednio z magazynów księgarskich, choć ich właściciele twierdzą, że mieli szczęście i udało im się tak po prostu kupić i to wcale nie spod lady. Akta tej sprawy przekazano prokuratorowi. Być może będzie to pierwsze skuteczne uderzenie w bezkarny jak na razie księgarski czarny rynek.
Do zobaczenia.